W dziurze, tak. I Siedlce nawet widać, ale to bym musiał inną mapę. Ale dobrze, to będziemy tak sobie posługiwać się tak. No właśnie, przed chwilą było tutaj jakieś dobre jedzonko, bo zapachy mnie dochodziły wprost z drzwi. Słuchajcie, to nie są tosty, to jest takie danie, które mnie, jak po raz pierwszy pojechałem na Krym, bardzo smakowo zaskoczyło, bo zobaczyliśmy w pewnym momencie ludzi stojących przy ulicy z takim czymś na kształt betoniarki. Chłopaki i dziewczyny wiedzą, jak wygląda betoniarka? Oczywiście. Tylko że pod tą betoniarką tlił się taki mały ogienek. I ta betoniarka była jakby podgrzewana, a jak zajrzeliśmy do środka do tej betoniarki, to okazało się, że tam jest jedzenie. A to jedzenie to właśnie takie bułeczki, zobaczcie, to jest każde takie, to jest takie ciasto, to się nazywa samsa. Przywieźli to podobno na Ukrainę Tatarzy. To taki lud koczowniczy. I to jest samsa, to ciasto to jest wypełnione, wyobraźcie sobie, mięsem, baraniną. I jeszcze różnymi rodzajami mięsa oprócz baraniny, tam i kurczak się może znajdować, i wieprzowiny, i tam są jeszcze różne warzywa. Jest na przykład dużo cebuli, tam czosnku, takich różnych. I to jeszcze, i taką samsę, jak ktoś sobie chce kupić, zjeść.
To jak kebab? Na przykład?
To jest To jest coś podobnego.
Tylko bez warzyw.
Warzywa, do tego się dodaje warzywa w płynach, że tak powiem, bo zbiera się zioła i to taką samsę, taką bułeczkę odcina się od tej ściany. Trzeba ją nadgryźć tutaj na czubku, zrobić dziurkę i wlać tam różne przyprawy takie, które się dostaje w plastikowej butelce. Wygląda to no tak sobie. To takie wlewanie na powietrzu, ale naprawdę smakuje wybornie. Ja tą samsą się zachwyciłem po raz pierwszy, jak pojechałem tam, wyobraźcie sobie, na ten Krym w roku 2005, pojechałem tam, żeby opowiadać o bocianach, tak jak do was, tylko tam mówiłem wtedy do profesorów. Miałem taką 12-dniową wyprawę z przyjaciółmi, no i tak właśnie trafiliśmy na Krym. No i to jest ta samsa, która, widzicie, a tu jest to palenisko, jakby w tej betoniarce, tak? Tu się pali taki ogienek, już tu zostały akurat tylko węgielki już, żeby to było ciepłe i to przystawało do ściany. To ta bułeczka się normalnie piecze, rośnie jakby na tej ścianie, jakby jest przylepiona, a potem się ją odcina przy pomocy takiego ostrego noża i już. Pyszne, wyborne jedzenie. I ci koledzy, którzy byli ze mną po raz pierwszy, zachwycali się do tego stopnia, że kupiliśmy trzy te samsy. Ja nauczony doświadczeniem kupiłem tylko jedną, bo wiedziałem, że to jedzenie, które bardzo szybko daje sytość. I ja się najadłem jedną, oni kupili trzy i jedliśmy to aż do miejsca naszej wyprawy. Czyli to jest ta samsa, taka opowieść kulinarna trochę. No miejsce, do którego przyjechaliśmy, my tam jeździmy Ja osobiście tam pojechałem po raz pierwszy jak na te nasze seminaria, żeby opowiadać o bocianach i zachęcić Ukraińców do tego, żeby oni zaczęli też u siebie chronić bociany, ale potem pojechaliśmy tam w to miejsce, żeby obserwować i fotografować ptaki, bo ja wam opowiem, pokażę troszkę tych moich zdjęć, slajdów. Mam troszkę tych aparatów, różności. No, lubuję się w fotografowaniu ptaków i jeśli mam tylko czas, to buduję różne przemyślne ukrycia, chowam się w nich po to, żeby być niewidocznym dla ptaków, no i siedzę tam całymi godzinami po to, żeby je fotografować. Tam na ten Krym pojechałem specjalnie dla jednego ptaka, który się nazywa kulon. To jest taki ptak trochę przypominający kurę, ale jest szary. On na tej prezentacji będzie. Zobaczcie, to jest cały krajobraz, mniej więcej do tego wzgórka. Widzicie ten wzgórek? To jest jakieś, no, 3,5 kilometra. Tam są takie odległości. Tu jest taka dolina, w której gnieżdżą się ciekawe, rzadkie gatunki ptaków, dla których ja tam właśnie pojechałem. Między innymi też ten kulon, ale też drop. Czy ktoś słyszał taką nazwę? O ptaku, który się nazywa drop? W Polsce ostatni drop zginęły dropy lęgowe w 1993 roku. To już dość dawno, tak? Niektórych z Was może jeszcze nie było, na pewno, tak?
Ja słyszałam o nas, mój brat też jest zapalonym takim, jak tylko tam gdzieś ma czas, to też przez lornetkę obserwuje, więc dużo mi mówił, więc też słyszałam o dropie, tak.
Tak, no muszę go znać. A...
Nie, nie może pan go znać.
Nie? Nie?
<laughs> Nie. Ale właśnie też się lubuje.
No dobrze, to w każdym razie ten łysy gość to ja, a to moi koledzy, którzy obserwują przez lornetkę
Aha.
Ale który ten w czapce?
Ten łysy bez czapki.
ten dropiec. Ten łysy. A tutaj nie widać, kto jest łysy, u tych w czapkach nie widać.
Ten łysy. No ale w czapce to jak możesz? Jak w czapce możesz zobaczyć łysy?
No tak, a tutaj zobaczcie, taki widok to jest ten też jeden z moich kolegów, mieszkający ze mną w tym samym bloku. Zobaczcie, byliśmy specjalnie przygotowani, bo sąsiad, można tak powiedzieć, byliśmy specjalnie przygotowani, bo przygotowaliśmy nawet okolicznościowe koszulki i czapeczki.
Sąsiadek.
Tam na tych koszulkach było napisane, że to jest wyprawa ornitologiczna na Krym, na czapce też, no to w ogóle całe przedsięwzięcie. Pojechaliśmy tam sześciu, na pierwszym slajdzie byli ci moi koledzy, którzy
Czy panowie samochodami, czy...
byli ze mną. Pojechaliśmy jednym samochodem, tak, wypożyczyliśmy busa. Mamy wśród nas kierowcę zawodowego, po rosyjsku mówi się międzynarodowy wodziciel, no i on nas tam zawiózł na ten Krym. To nie wąż, to jaszczurka. On się nazywa, ja teraz byłem już w tym miejscu po raz trzeci, ale tę jaszczurkę widziałem po raz pierwszy w tym właśnie miejscu.
Duży.